Like summer. And it feels like summer. Feels like summer. And it feels like summer.
Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go a while. Welcome to my house, play that music too.
Jeszcze o tym nie wiesz, ale ta karta to twój roczny bilet wstępu do klubu Energy dwa tysiące w Katowicach. Płacisz raz, wchodzisz bez limitu na wszystkie imprezy przez cały rok. I to z pierwszeństwem wejścia Fast Pass, omijając kolejki. Oprócz tego doładuj swoją kartę gotówką i płać nią swobodnie w klubie. Uwaga! Specjalne promocje dla posiadaczy. Szczegóły oraz regulamin na katowice kropka energy dwa tysiące kropka p l w zakładce bilety i loże.
Hej, bebesita, jak ty to robisz, nie mam pytań. Kradniesz uczucia, potem znikasz. Strzelasz mi w serce jak bandyta. Hej, bebesita.
Budzimy się!
Co zrobi? To zostaje między nami, baby. Co zrobimy? To zostaje między nami. Gramy! Co zrobimy? To zostaje między nami, oh baby. I wanna feel right. Co zrobimy? To zostaje między nami. Dziewczyno, już dla ciebie dziewczyno, tak bardzo tego chciałaś wieczorami. Wiadomości nie pisała, że kocha. Co zrobimy? To zostaje między nami, oh baby. Co zrobimy? Zostaje między nami.
Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach. Gdy z nią tańczę, ręce schodzą na jej uda. Powiedz, czemu znowu tonę w jej perfumach. Oj, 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 oj. Ze mną tańczy, jakby się zatrzymał czas. Ze mną tańczy i to jest ostatni raz. Uzależniasz mnie jak toksyna, ciągle dolewam ci wina.